Skończyliśmy, panowie. Zabierzcie mnie do Cold Steel.
Wstrzyknęła mi śmiertelną dawkę walkirii. Czułem, jak zielony ogień pożera mój mózg. Zamienili się w parę. Załatwili mnie. Nie miałem szans. Wiedźma równie dobrze mogła przystawić mi gnata do głowy i nacisnąć spust. Otoczyły mnie cienie i obite twarze żądne zemsty. Znali moje słabości i chcieli mnie dostać. Podłoga zamieniła się w zielony wir. Spadłem.
Ciało upadłych aniołów.
Staranny charakter pisma w liście był niepokojąco znajomy.
Jesteś bohaterem komiksu.
Prawda rozszczepiła mi czaszkę, a jaskrawo-zielony płomień spalił kłamstwa. Całe moje życie wydawało się podzielone na obrazki. Słowa wisiały w powietrzu jak balony. Byłem bohaterem komiksu. To zabawne, ale nie mogłem sobie wyobrazić nic gorszego. Barman się świeci, a sny są zrobione z pochylonych nekromantów. Śpiewa jak bananowy przegub, zbliżając się zbytnio do konstelacji na ogolonej głowie. Deszcz żab się skończył, rozpoczyna się deszcz krwi.
To była pomyłka albo głupi dowcip.
Dokończy usta i znika. Całe miasto to obraz na sztabie. Tęsknił do smaku martwych.
Ktoś bredził coś niezrozumiale.
Widziałem to w skorodowanych metalowych dachach jej włosów.
Zupełnie bez sensu. Ogarnęło mnie déjà vu, a głos dzwoniącego był dziwnie znajomy. Staranny charakter pisma w liście był niepokojąco znajomy.
Jesteś bohaterem gry komputerowej, Max.
Prawda niczym zielony ogień płonęła w moim umyśle. Informacje o uzbrojeniu wiszące w powietrzu, widoczne kątem oka. Niekończąca się strzelanina, czas spowalniany, żeby pokazać moje ruchy. Paranoiczne wrażenie, że ktoś kontroluje każdy mój ruch. Byłem bohaterem gry komputerowej. To zabawne. Nie daj się. To Walkiria, narkotyk. Obudź się. Pamiętaj, kim jesteś. To była pomyłka albo głupi dowcip. Ktoś bredził coś niezrozumiale, zupełnie bez sensu. Ogarnęło mnie déjà vu, a głos dzwoniącego był dziwnie znajomy.
Coś przydarzyło mi się dzisiaj w biurze. Dostałam dziwną notatkę, chyba o wikingach.
Kochanie, muszę lecieć. Opowiesz mi o tym wieczorem.
Miłego dnia, kochanie.
Dziury po kulach czerwieniły się jak rubiny, a krew lśniła na jej jasnej skórze. Była taka piękna. Zabójca się uśmiechał. Ciało upadłych aniołów. Zielony koszmar powoli się kończył, zostawiając w mojej duszy mroczne plamy, których nie da się zmyć. Czułem się jak trup, byłem w szoku. Obudziłem się zlany zimnym potem, śmiertelnie zmęczony. Było mi niedobrze, leżałem w kałuży własnych wymiocin. Zanim świat zwariował, ta wiedźma powiedziała: zabierzcie mnie do Cold Steel. To była jedyna wskazówka, jaką miałem.
Całą wieczność zbierałem się do kupy. Gdy już odżyłem, pojechałem prosto do odlewni Cold Steel za miastem. Sporo się tu działo, jak na tak mroźną noc. Jeździły ciężarówki i biegali ludzie. Miałem przewagę nad tą wiedźmą. Sądziła, że mnie zabiła i nie spodziewała się mojej wizyty. Czas ruszać. Męcząca podróż wprawiła mnie w szalony nastrój. Adrenalina rozsadzała mi żyły. Zataczałem się, idąc po zamarzniętym dachu odlewni, wśród padającego śniegu i wyjącego wiatru. Byłem jak ninja obdarzony mocą kung fu. Poważnie, a nawet byłem supermanem gotowym wpaść przez świetlik i rozwalić wszystko. Niemal opuszczone tereny przemysłowe, w samym środku pustkowia. Odlewnia była doskonałym przyczółkiem działalności przestępczej. W środku roztopiony metal wrzał i kipiał jak mikstura czarownicy.
Niebezpieczne warunki. Wyjątkowo silna śnieżyca. W historii miasta samochody utknęły w zaspach. Opady śniegu. Prognozą. Taka pogoda ma się utrzymać.
Śnieg sypał z nocnego nieba jak konfetti na diabelskiej paradzie. Śnieżyca trwała w najlepsze.
Ogłaszam alarm. W ośrodku jest intruz. Powtarzam, w ośrodku D6 jest intruz. Rozpocząć operację Truposz.
Ten wojskowy żargon w radio mógł oznaczać tylko jedno. Zamierzali zniszczyć dowody i zniknąć. Byłem tak blisko. Ukryta prawda czekała za rogiem. Najemnicy działali starannie, łącznie z robotą papierkową.
Znowu brakuje trochę towaru. Jeden z chemików chciał wziąć działkę na prywatne przyjęcie. Na razie zamknąłem go w celi B7 w starym laboratorium.
Byłem na tyle blisko, aby usłyszeć tajemnicę zza następnych drzwi. Czułem się jak detektyw z filmu, Bogart w roli Marlowa albo sama Speeda szukającego sokoła maltańskiego, aby wyjaśnić wszelkie tajemnice. Idąc po śladach, zamierzałem dotrzeć do ostatecznego objawienia, nawet jeśli równocześnie dotarłbym do zimnego grobu. Pod odlewnią był stary wojskowy bunkier. Wojskowy znak na podłodze wydawał się znajomy. Widziałem 1000 jego odmian na ścianach miejskich budynków. Tyle, że ze strzykawką zamiast miecza. Projekt Valhalla. V jak Walkiria. V jak Valhalla. Zaczęło to przypominać szaloną teorię spiskową.
Ściśle tajne. Projekt Valhalla. Armia Stanów Zjednoczonych. Sieć Yggdrasil.
Valhalla to według mitologii nordyckiej niebiańskie miejsce, do którego trafiali po śmierci najwięksi wojownicy, aby ucztować i bez końca ćwiczyć się w wojennym rzemiośle, a ich rany cudownym sposobem natychmiast się goiły. Walkirie to służki boga Odyna, które zanosiły do Valhalli dusze najodważniejszych wikingów. Rok 1991. Celem badań jest stworzenie substancji chemicznej, która ma zwiększyć wytrzymałość i morale piechoty. Rok 1995. Wyniki niezadowalające. Projekt anulowano.
Ktoś postanowił kontynuować ten chory eksperyment bez zgody rządu.
Nastąpił przeciek informacji na temat projektu. Za wszelką cenę trzeba usunąć ten problem. Przepustka czerwona wydana przez szefa projektu. Test polowy? Podwoić dawkę wszystkim obiektom. Obserwować i analizować ich zachowanie na terenie miejskim.
Terenem tym był mój dawny adres w New Jersey. Wpisu dokonano 3 lata temu. Gdy już sądzisz, że przeżyłeś największy horror, sytuacja się pogarsza. Jak mogłem uciszyć ten wewnętrzny głosik mówiący mi, że powinienem się cieszyć, że teraz tym bardziej miałem prawo do zemsty za wszelką cenę? Głosik dowodził niezbicie, że byłem przeklęty. Po ułożeniu układanki wyłaniał się ten sam obraz. Szalony morderca o zielonych oczach stojący za plecami, niczym urzeczywistniony koszmar. Szaleńcy, którzy zabili moją rodzinę, byli królikami doświadczalnymi projektu Valhalla. Wystarczyło iść śladem trupów. Wszystko wskazywało na nią, na pannę Walkirię. Odlewnia zamieniła się w ogniste piekło, a wszystkie ślady poszły z dymem. Zgubiłem trop i chyba milion lat nie spałem. Zaczynałem przypominać szkielet. Przy życiu utrzymywały mnie tygodniowe pączki. Były paliwem, które rozpalało szalony piec w moim umyśle. Nie pamiętałem, kiedy ostatnio widziałem słońce. Ciągle pracowałem na nocnej zmianie. Gdy zapadał zmrok, Nowy Jork przestawał przypominać miasto z piosenki Sinatry. Źle się działo nocą na ulicach mrocznego Nowego Jorku. Siedziałem w całodobowej knajpie, wlewając w siebie litry kawy, gdy dzięki wiadomości od BB znów znalazłem trop.
Co do diabła stało się na Roscoe Street? Max! Teraz mają mnie na celowniku, musimy o tym pogadać, ustalić jakiś plan działania. O 2:30 w garażu QR Communication.
Im dłużej myślałem o śmierci Alexa, tym bardziej wyglądało to na zdradę. Mogłem się domyślić. BB mnie sprzedał, a teraz chciał dokończyć robotę.
Garaż wyglądał na wymarły. BB przyszedł w szytym na miarę garniturze, ze złotym zegarkiem i spinkami do mankietów. Gliniarza zwykle nie stać na coś takiego.
Maksiu!
Aż ociekał słodyczą, był winny jak diabli. Co właściwie oznacza BB? Bezwzględne bydle.
No już, nie bądź taki, zapal sobie cygaro.
Nie palę.
Max, nawet nie masz pojęcia, w jak wielkie gówno wdepnąłeś. Ogromne, nie masz pojęcia.
Chyba jednak jesteś sprzedajnym gliną, który wystawił swojego partnera. Tak samo jak tych bandziorów w metrze. Założę się, że z Aleksem było tak samo. Traktowałeś to jak osobistą zemstę.
Nie wygrasz tego, Max.
Nie, ale mogę się upewnić, że ty też nie. BB okazał się kolejnym wrednym typem. Skorumpowany glina. Tchórzliwy tak, że wolał nasłać na mnie swoich zbirów, aby wykonali mokrą robotę za niego.
Docierają do nas meldunki o pożarze w rezydencji w Westchester, która należy do Angelo Punchinello, rzekomego ojca rodziny mafijnej Punchinello. Wbrew wcześniejszym oświadczeniom policja twierdzi, że Max Payne nadal znajduje się na wolności, kontynuując krucjatę przeciwko mafii. Jemu też przypisuje się to podpalenie.
Nie przypominam sobie, żebym coś podpalał, chociaż pamiętam płomienie.